A to było tak. David Griffiths tak się wkurzył, że jego film Narodziny Narodu, zresztą wybitny, był krytykowany i nie przez wszystkich dobrze przyjęty, że następny film poświęcił tolerancji, temu, jak ona jest ważna, i pacyfizmowi. Film nazywał się Nietolerancja i został zrealizowany w 1916 roku. Kosztował bajońskie sumy, 2 miliony dolarów, które zresztą spowodowały, że Griffiths zbankrutował. Bo wtedy, w 1916 roku, po pierwsze widzowie jeszcze nie byli przyzwyczajeni, żeby w kinie siedzieć przez 3 godziny, a po drugie trwała wtedy pierwsza wojna światowa. Była dokładnie w samym środku. Ludzie marzyli o tym, żeby wygrać, żebyśmy my wygrali i żeby wojna się skończyła. A tutaj przychodzi film, który mówi o pacyfizmie, czyli o tym, jak nie należy walczyć, no i o tym, jak być tolerancyjnym. Ale jak być tolerancyjnym wobec wroga, który chce nas zniszczyć? To nie był czas, żeby taki film wchodził na ekrany. A jednak to był film wyjątkowy i to był film, który dziś nazywamy arcydziełem. W czasie tego filmu zachowano wszystkie zasady, nowe zasady kina w najlepszym stopniu. Na przykład, żeby dobrze wynagradzać ludzi. Nie tylko gwiazdy, nie tylko aktorów, ale także statystów. Każdy z nich dostawał dniówkę $2, to wtedy było dużo, dostawał darmowy lunch, no i zorganizowano dla nich przenośne toalety, takie tojtojki. One się wtedy tak nie nazywały, no ale jednak to było coś bardzo ważnego dla statystów na planie, spędzających tam wiele godzin. No i było jeszcze coś po raz pierwszy. Tam właśnie w filmie Nietolerancja po raz pierwszy zastosowano sztuczne rzęsy. Przynajmniej tak twierdziła grająca główną rolę w tym filmie Lillian Gish, wielka gwiazda. Podobno Griffiths wymyślił te sztuczne rzęsy, żeby je zastosować na powiekach aktorki w pierwszej sekwencji babilońskiej. Będziecie mogli zobaczyć w filmie Nietolerancja zbliżenie na twarz aktorki i te sztuczne rzęsy, które zresztą wykonywał perukarz. Nie wiem, czy to do końca jest prawda, bo podobno sztuczne rzęsy były opatentowane w Kanadzie 5 lat wcześniej, no ale na pewno były po raz pierwszy użyte w filmie. A jeśli chcecie więcej dowiedzieć się o filmie, ale także o tym, jak zapowiadać filmy, żeby wywołać nimi zainteresowanie, to zapraszam, weźcie udział w konkursie FlixClassic. Jeśli wygracie, to będziecie mogli znaleźć się na warsztatach przeze mnie prowadzonych, podczas których zdradzę wiele tajemnic. Jak opowiadać i jak szukać ciekawych informacji o filmach, tak żeby mówiąc o filmach umieć zainteresować widzów i to w taki sposób, żeby oni chcieli natychmiast ten zapowiadany film obejrzeć.